Multimediaoff. Program wspierania polskiego kina niezależnego, realizowany przez Multimedia Polska. Tworzymy programy telewizyjne, organizujemy festiwale i przeglądy filmowe. Wspieramy twórców i ich produkcje. Tworzymy magazyn filmowy Kręci się, emitowany w interaktywnym kanale telewizyjnym Amazing, dostępnym w cyfrowej telewizji Multimedia Polska.
Witam, ja nazywam się Bodo Kox, będę dla Was prowadził wyjątkowy program. Wyjątkowy, bo jedyny program na świecie o polskim kinie niezależnym.
Prezentujemy w nim najzdolniejszych twórców offowych i najważniejsze festiwale filmowe. Jesteśmy tam, gdzie coś się kręci.
Co tam, chłopaki, kręcicie?
A, taki film.
Kręci się. Latem zamienia się w telewizyjny festiwal filmowy. To pierwszy w historii festiwal, którego filmy również dostępne są w usłudze wideo na żądanie, na które widzowie telewizji Amazing mogą głosować za pomocą pilota do telewizji cyfrowej. Tworzymy witrynę edukacyjno-informacyjną MultimediaOFF, a w niej co tydzień nowe informacje dotyczące polskiego offu, porady warsztatowe i ciekawostki techniczne, najciekawsze materiały filmowe z magazynu Kręci się i historia polskiego kina niezależnego. Organizujemy Multimedia Happy End Festiwal Filmów Optymistycznych w Rzeszowie. Filmy fabularne i dokumentalne, tylko optymistyczne. Przyznajemy nagrody honorowe dla wybitnych postaci i instytucji polskiej kinematografii. Organizujemy pokazy filmów niezależnych w ramach cyklu MultimediaOFF, projekcje filmowe i spotkania z twórcami.
I fajnie, że możesz, wiesz, po całej Polsce pojeździć i zobaczyć, jak różni ludzie reagują w różnych miejscach na ten film. Nie?
Organizujemy otwarte warsztaty filmowe. Pod okiem doświadczonych instruktorów młodzi filmowcy realizują swój wspólny projekt.
Cisza na planie!
Od pomysłu poprzez scenariusz i zdjęcia, aż po montaż. Wspieramy ogólnopolskie festiwale i przeglądy filmowe. Najlepsze filmy z cyklu MultimediaOFF były prezentowane m.in. w ramach filmowej stolicy lata w Warszawie. Nagrody specjalne Multimedia Polska były przyznawane m.in. podczas Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni, w konkursie Kina Niezależnego.
Kino niezależne rośnie w siłę i dogonimy Was.
W Gorzowie Wielkopolskim w konkursie na film według jednego scenariusza. W Zamościu podczas letniego festiwalu filmowego. W Koninie na Ogólnopolskim Festiwalu Filmów Amatorskich OKWA. W Lublinie na festiwalu Pełny Metraż. W Warszawie na Gali Kina Niezależnego Grand Off.
Multimediaoff to także wsparcie finansowe najzdolniejszych twórców polskiego kina niezależnego. Wśród nich znaleźli się m.in. Bodo Kox,
Mogłem za te pieniądze wynająć autobus prawdziwy, z prawdziwym kierowcą i jeździć i zatrzymywać się na prawdziwych przystankach.
Gdzie ja jestem?
Piotr Matwiejczyk,
Bo najważniejsze w filmie jest, żeby było słychać i widać.
Grzegorz Lipiec,
Podjedziecie stamtąd na kukule i też wybiegacie i niby półakcja.
Hubert Gotkowski,
Uwaga, kamera poszła, akcja!
Dominik Matwiejczyk
Dobra, będzie dubel.
oraz wytwórnia filmowa Butchers Films. Przy udziale Multimedia Polska powstała i została wydana na DVD seria filmów niezależnych grupy DDN.
Większość z moich znajomych oddałaby życie, żeby być na naszym miejscu.
Dzięki temu nowy, niezależny dystrybutor DDN Productions mógł wprowadzić na polski rynek swoje najlepsze filmy. Multimediaoff. Program wspierania polskiego kina niezależnego, realizowany przez Multimedia Polska.